Ain't got no candy. To jest lubczyk, to jest chata, to jest sok, to jest cebula. Wychodzi stary chleb old school, ale old schoola już nie ma, bo zabrali nam wszystko. Chleb, który udaje być chlebem, ale i tak w kategorii podróbek jesteś najlepszy. Truskawka jeszcze fajna. Lidl i moja własna robota z prawej, czy inny styl, czy inna prawda, czy coś lepszego. Oczywiście, że tak, tutaj mamy to, a tutaj mamy mięso. Towar najwyższej jakości, bo bawię się nie od dziś, choć dzisiaj każdy się już bawi, nie jestem tym pionierem, a jajecznica z czosnkiem, młodym czosnkiem, to nie szczypiorek, tylko młody czosnek. Pachnie jak czosnek, nie wygląda może jak czosnek, ale często tak jest. Ceramika się bawi, ceramika mówi: witam, jestem lepsza, jestem pyszna. Czosnek pachnie czosnkiem, jest ostry, do tego pesto, mozzarella i w miarę dobry jeszcze chleb. Koktajle jak za czasów Szczecina lat 80. przy barze turysta, ten kto wie, ten wie. Kawa tylko w ceramice, kawa tylko młynkiem rzeźbiona starodawnym, jak za czasów Moka wrocławskiego Moka. Wchodzimy na patelnię, masło i oliwa. Pracujemy delikatnie, bawimy się totalnie, roztrzepujemy, rozkłócamy to wszystko, żeby ładne później to weszło silikonem. Tak to właśnie wygląda. Jajka pracują, jajka są inne, jajka są lepsze. To jest ta pozycja, której możecie nie zjeść w warunkach domowych, chyba u jakiegoś nawiedzonego kucharza, jedynie gdzieś w jakiejś fajnej restauracji, gdzie trzeba naprawdę dobrze wybulić, a ja mam młody czosnek w chacie, dlatego robię to dla Was. Big time wchodzę do gry.